Ostrość. Hej, hej, ja jestem WalkiriaLps, a dziś ze mną jest...
Nie mlaszcz. Nie mlaszcz!
A dziś ze mną jest...
<laughs> Daria.
I?
Dominika.
Dziś nagrywam odcinek pod tytułem Najgorszy dzień.
Najgorszy dzień.
Więc zaczynajmy. Uprzedzam, że te dni nie dzieją się naprawdę w naszym życiu. Będą one tylko wymyślone na
Tylko siku.
film. Będą one wymyślone na film i naprawdę one się w prawdziwym życiu nie działy. Hej.
Hej.
Takie pytanie, co się dzieje przed domem?
Robię nową ulicę akurat w ten dzień.
Co? W ten dzień? Ja mam w szkole egzaminy ósmoklasisty. Zapewna pani, że na 100% jutro skończą państwo budowę?
Tak, tak.
Moja córka ma dziś egzaminy ósmoklasisty. Jak ja mam niby ją zawieść? Mamo, ja mam dziś egzaminy ósmoklasisty! Jak robią ulicę? No właśnie nie wiem, pytam się.
Czyli mamy wolne?
Oczywiście, że nie, zrobię wam lekcję w domu, ale najpierw niech pani mi wytłumaczy, dlaczego akurat dziś, dlaczego bez uprzedzenia. Ach, nie wierzę.
No, wiesz, taka nie najlepsza wiadomość.
Jaka?
No, mieliśmy dzisiaj jechać do Disneylandu, ale dzisiaj skoro robią tą drogę, to nie pojedziemy.
O Boże! Nie no dobra, dla mnie to nawet okej, ale Rozi się załamie. Ona tak czekała na pojechanie do Disneylandu. O nie! O nie!
O Boże!
Dobrze, że śpi, dobrze, że śpi.
O! Ja sobie już ją wyobrażam.
No nie. Dobra, nieważne, chodźmy. No idź, idź. Uf, śpi.
Jest dzisiaj ten dzień. Jest dzisiaj ten dzień.
Hej, Rozi.
Co?
Bo robią drogę i dziś nie pojedziemy do Disneylandu.
Nie! Musimy jechać.
Wiem, że bardzo chciałaś jechać do Disneylandu, ale robią drogę.
No to nie moja wina. Ja nie rządzę światem i nagle nie zrobi, że pum, droga będzie.
Dobra, wyjdź z tego pokoju, bo ty nie umiesz jej pocieszać. Nie umiesz jej pocieszać. Pojedziemy innym razem, okej?
Okej.
A teraz chodź na śniadanie.
Dziewczynki, tak mi przykro, że nie pojedziecie do Disneylandu, ani że nie pójdziesz na te egzaminy. Spoko, i tak nie chciałam jechać do Disneylandu. To Rozi bardziej ma minus i trochę Rafi. No cóż, pojedziemy w innym terminie, obiecuję, dobrze?
No. Dobra.
Dobra, i ten, jakby to powiedzieć, Rafi miałyśmy jechać na zakupy, to na zakupy też nie pojedziemy.
O nie!
Przepraszam, ale co zrobię?
Za duże ich!
No to musisz porozmawiać z innymi. Chodź tu, wróć się, najpierw zjemy.
A. Już zjadłam.
Ja też.
Pusta miska. Nie ma nic. A teraz to poprzątaj.
Ech, ja nie pójdę na te egzaminy. Chwila. O nie! Ja nie zdam. Ja nie zdam. Ja będę od nowa musiała ósmą klasę przechodzić i nie będę mogła mieć pracy. Mamo! Nie.
Spokojnie. Ja też jestem w górze.
Ale ty nie pojedziesz tylko na zakupy. Zwykłe zakupy, które możesz pojechać nawet jutro. A ja mam egzaminy ósmoklasisty, które są raz na ósmą klasę w roku.
A tutaj.
Amber. Au. Co? Wiem, że stresujesz się tym, ale spokojnie. Napisałam do twojej wychowawczyni. Napisała, że będziesz mogła po zrobieniu dróg pojechać do szkoły i napisać te testy. Jest! Uff. Tylko w tym problem, że będziesz jakby musiała wtedy jechać sama, bo wtedy będę w pracy. No cóż, dobra. Rozi? Jak dobrze. Hoa!
A ja. <laughs> LOL. Pokaż nasze studio.
Tak wygląda nasze studio. Więc perfekt. Dobra, żegnamy się.
Baby.
Żegnamy się, więc to było na tyle.
Ała!
I nawet ci to nie bolało, młotku, kotku. I kończymy. Pa, pa!